Indeks dolara zjechał w bardzo ładną strefę poniżej S dwa, więc aż się prosi, żeby troszeczkę pokazał pazur, aby się trochę umocnił. Na to właśnie liczę, że przynajmniej przez te dwie godziny sesji amerykańskiej nie będą kontynuować spadków i ta strefa się wybroni. I tym samym próbuję umocnić dolara i rozpocząłem challenge na rachunku. Pierwsze automaty zawarły jakieś transakcje sell na etku, sell na funcie, a przy okazji, przy tej okazji także pokażę, jak wygląda sytuacja nieco bliżej. No więc yy, zrobiłem to tak, żeby M T cztery udźwignęła w ogóle tą liczbę automatów, którą mam przygotowaną, żeby się nie pogubić i żeby to ładnie wszystko funkcjonowało, to osobno mam y, platformę M T cztery dedykowaną pod eurodolara i osobno platformę dedykowaną pod kabla. Dodatkowo na każdej platformie zrobiłem sobie profil Sell E D E C, czyli tylko automaty grające sell. Podobnie buy E D E C. No i dla przykładu na teraz gram pro, pro, profilem Sell E D E C i na tym profilu mam uruchomionych tyle automatów. W sumie jest ich około trzydziestu pięciu. Tylko sell. No tutaj mogę je przeklikać, to żaden problem, żeby potwierdzić, że to wszystko jest na wykresie. A gdy zrobię segregację po wykresie, to te trzydzieści pięć automatów wygląda mniej więcej tak komicznie. No po prostu na pierwszym lepszym wykresie jest automat uruchomiony z właściwościami i tak dalej, i tak dalej. Ja każdy z tych automatów puszczam z ryzykiem, tak jak wcześniej mówiłem, zero przecinek zero jeden procent. No niżej się już nie dało. Stąd, mimo iż jest to konto dwieście tysięcy, to transakcje są adekwatnie małe, zero przecinek zero cztery. No dobrze, przejdźmy teraz do kabla. Na kablu wygląda to tak samo.
Jest puszczonych trzydzieści pięć automatów na sell, więc w sumie na sesję puszczam siedemdziesiąt automatów i na, ses-, na sesji amerykańskiej gra trzydzieści pięć automatów i na se-, siedemdziesiąt automatów w sumie i na sesji... Oj, teraz się pogubiłem. Tak, no sesja europejska, sesja amerykańska siedemdziesiąt plus siedemdziesiąt. Teraz nie jestem w stanie przełączyć się na profil buy, żeby pokazać, jak to wygląda, ale to wygląda dosłownie tak samo, yy, dlatego że no, mam zawarte transakcje. Gramy sell, mm, więc jakby to powiedzieć, pierwsze koty za płoty. Mm, no i czekamy. Właściwie oddaję wszystko w ręce automatów, bo z tych siedemdziesięciu, które jest teraz uruchomionych, mamy tylko dwie transakcje. Cóż więcej mogę powiedzieć? Tam w międzyczasie wywiązała się dyskusja, widzę, odnośnie F T M O i tego typu firm prop, prop tradingowych. No jest to dość śliski temat. Ja zanim się zdecydowałem, żeby w ogóle spróbować swoich sił, to w tej firmie, w której mam tego challenge'a, wziąłem sobie siedmiodniowego, siedmiodniowego triala i byłem w ciągłym kontakcie na czacie z pracownikami, żeby mi powiedzieli, że akceptują mój styl handlu i mój, moja, moją liczbę automatów. Nie chciałem się kusić, nie chciałem pakować się na ślepo, więc oni zatwierdzili mój, mój rodzaj handlu po tych siedmiu dniach. Liczba transakcji im się podobała, zgadzała, więc mam ich zgodę, stąd rozpocząłem challenge. Mm. No tak jak tam ktoś ładnie napisał, no nie puścisz losu, to nie będziesz wiedział, czy wygrasz. Nie zaczniesz, nie spróbuję swoich sił, no to nie będę wiedział, jaki jest rezultat. Co do firm F T M O i tam MyForexFund, czy jakichkolwiek innych, które właśnie dają czas na zaliczenie, na zrobienie stopy zwrotu, zwrotu. O, właśnie się otworzyły kolejne transakcje. To mam y, podobne zdanie jak wy, że to jest jedno wielkie kasyno i tylko żyją głównie z wpłat. No bo zrobić dziesięć procent w miesiąc y, przy zadanym niskim drawdownie, no jest nie lada wyczynem. Y, mi w tej chwili nie zależy na robieniu nie wiadomo jakich procentów, a tylko na tym, by się utrzymać i sprawdzić, czy faktycznie y, jest możliwe zrobienie i w-, zrobienie, y, zaliczenia tych, challenge, tych, tych dwóch faz challenge'u i później czy jest możliwe dokonanie wypłaty. Więc będę wszystko tak jak do tej pory na swoim rachunku od sześć, sześciu miesięcy. Tak teraz w tym przypadku na tym rachunku będę wszystko na bieżąco wrzucał.
Dla potomnych, <laughs> dla samego siebie. Jako proof, że, że no coś, coś próbujemy, coś próbuję. Także mam nadzieję, że wspólnie zaliczymy ten challenge i doświadczymy fajnych emocji. Do usłyszenia.